Dzisiaj testujemy taką aplikację. I no, to rzecz, to na przykład z to chyba było, czekajcie, mam sobie kod zakrajania ciasteczka. Więc zaczynamy, to trzeba się skupić. <laughs> Mega ciężkie. To coś pokazuje i jest. Ui, o Boże, wyszło. Słaba. Ogólnie. Ciężka jest taka gra. O. Na ta głupia reklama. Musimy tu że zbierać, o Boże, cukierki. Schody. O Boże, nie. Chwila. Więc już, okej. Ja myślę, że to wystarczy. Kurde.
Excellent.
Okej. O Boże. Teraz musimy zaliczyć. Y, tu jest pięć, więc musimy zaliczyć. Okej. Aha. Czyli jeszcze raz mam takie źle. Dobra. To jest to, bo jak tak nie idealnie się włoży, to i to sam jakby zaznacza, że jest okej. Okej. Dobra, już. Więc sobie teraz myślę, że może być. I co mam pisać? Okej. Jakby też to tak widzicie, to sorry. O Boże. Alt i tak. L I I A na. O Boże, to trochę głupie. Ale to można sobie pisać. Nie, to można sobie pisać. Zobaczmy, czy jest jakiś koniec. Ale to jest takie, jak to ptryka. Słuchajcie. Aha, czy tak się pisze do góry? Ciekawostka, fajna gra. No, spoko gra.
Boże. Mam kolejną grę. Bo przecinek B A D T. Okej. Ej, ale to jest... Ale to jest stresujące. Ale może być coraz mniej. Więc może jest spoko. Mm, okej. Teraz to. I to ja widziałam też na... Aha. Zobaczcie, inne. Ej, to ja chcę arbuzika. Ja miałam kulę kręgową, głupie. Arbuzik lepszy. O wiele lepszy. No. Ja myślę, że to może być spoczko. Um, Boże. Jesteśmy kapibarą i tutaj tam... O Boże, nie patrzyłam jeszcze raz. A, weszłam do innej gry, kurna. Ale to w ogóle to jest wszystko na cały internet się na punkcie kapibary. Boże. Ten, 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 ten i ten to było proste. O Boże. O Boże, no ciągle ostatnie raz i serduszko, bo wcześniej nam nie wyszło. A jak chcecie shortsy z odzywaniem, na przykład kulą, to piszcie mi kuku kuku na dole. I dopiero jak będzie dwanaście subskrypcji, dopiero nagram.
Excellent.
No już teraz tak wam obiecuję. Więc musicie dawać.
I just want you for my own.
Że tu jest dynia. To się zbliża Halloween, no to oczywiście. Aha. Więc buziaczki, pa pa!